A, cześć! Witam Was na nowo w moim kanale. Dobra, już nie przyciągam. Ruszamy z materiałem. A więc dzisiaj, tak jak już widzicie po tytule, będziemy sobie gadać o nowym Gladiatorze. Jesteście ciekawi? Bo ja bardzo. Chociaż nie, w sumie to nie. Gladiatora się zna od małego, od podszewki, no bo faktycznie film powstał w dwutysięcznym roku. No i od razu zyskał sobie moje uznanie. Przyznaję, że ja sama często do niego wracam. Jednakże teraz, po zobaczeniu nowego trailera prezentującego nową wersję tego filmu, czyli oczywiście część drugą,
Did you hear that crowd? The greatest temple Rome ever built.
jak żeby inaczej, moje odczucia są zgoła inne. Słuchajcie, nie chodzi mi tutaj o to, żeby brzmieć jak jakiś recenzent czy ktoś taki, broń Boże. Oczywiście opisuję tylko to, co ja sama czuję w stosunku do tego filmu. No więc tak. Zacznijmy od tego, że pierwsze, co nasuwa mi się na myśl po obejrzeniu tego krótkiego traileru, to oczywiście efekty specjalne, które są średnie, raczej średniej jakości, a oprócz tego oczywiście muzyka. Muzyka, no niestety, ja jestem turbosłuchowcem i zawsze kojarzyłam ten film z wielką, wspaniałą muzyką stworzoną przez Hansa Zimmera. Jest to coś pięknego. A teraz,
Tears on the mausoleum floor. Blood stains the Coliseum door.
jak usłyszałam rapy, to od razu się przeżegnałam, zrobiłam tak. Jezus Maria, Boże, czy ty to widzisz? Nie mówię tutaj tylko o muzyce, no bo, no wiadomo, mamy tutaj kilka postaci, które się przewijają, które widzieliśmy już w pierwszym, chciałam powiedzieć epizodzie, Boże, w pierwszej części Gladiatora. No oczywiście stare, dobre postacie, a oprócz tego kilka nowych. Niejakiego pana Pedro Pascala bodajże? Gość, fakt, no dostaje więcej ról, w sumie spoko, fajnie, ja nie mam nic do tego. Zobaczymy e, oczywiście jaką rolę będzie tutaj grał, no bo ja też nie jestem do końca pewna. I szczerze mówiąc troszkę się obawiam. Zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście nie mówię, że zrobi też coś takiego, taki szał jak Russell Crowe, stary dobry Russell Crowe, który oczywiście wtedy, jak nagrywali tamtego Gladiatora, to oczywiście był w szczycie formy, wiecie. Przystojniak jakich mało, przyznaję, sama byłam w nim zakochana. Teraz wiadomo, jak wygląda, co nie? Nie tylko wyglądem człowiek żyje, no bo liczą się, no, umiejętności aktorskie, co nie? No więc mam nadzieję, że tego nie spierdzielą. Serio, bo ja jednak jestem od dawna zakochana w tym filmie i bardzo by mnie to bolało, gdyby tak się stało. Ale coś czuję, że niestety tak się wydarzy. No tak, a wracając do tych efektów. No cóż, oczywiście w jedynce też były efekty.
komputerowe. Jednakże one aż tak bardzo nie kuły w oczy. Nie wiem, czy teraz zwróciliście uwagę, ale yy, jak powstaje nowy film, to właśnie pierwsze, co przykuwa wzrok, to te tandetne efekty specjalne. Tandetny komputer. On się bardzo, bardzo wyróżnia i wręcz, no, kuje w oczy po prostu, nie? A tam jednak, no, było to dosyć wyważone. Nawet teraz, jak wraca się do tego filmu po tylu, tylu latach, no bo faktycznie, no, film ma sporo lat, no, jest to znośne do oglądania i, i da się nawet nie zwrócić na to uwagi.
Only a famous death will do.
A tutaj? No, nie wiem.
Rome has so many subjects. She
Jeszcze jedna rzecz. Oczywiście muszę tutaj wspomnieć, że bardzo wiele osób decyduje się na kontynuację różnych właśnie filmów w tych czasach, bo wydaje mi się, że już nie mają pomysłów na nowe filmy i niestety chcą odgrzewać stare kotlety na nowo i dlatego powstają e, drugie części, trzecie części, czwarte części, nieraz piąte. To ma miejsce w przypadku chociażby Shreka. No słuchajcie, czy tego już nie jest za dużo? Czy to chodzi tylko o hajs? Wydaje mi się, że tak, że głównie chodzi o hajs i o to, żeby pójść na łatwiznę, wiadomo, nie? Po co się namęczyć, jak można, kurczę, wrócić do czegoś, co było znane, lubiane i jeszcze wyciągnąć z tego pięciokrotnie większy zysk. Nie, ale serio, ja tu głównie chyba będę płakać przez wzgląd na tę muzykę. Jak oni mogli? Jak oni mogli tak zrobić? Sorry, nie, nie chcę się tutaj popłakać na wizji, ale serio, no muzyka, ta muzyka po prostu była unikatowa, była... Kurde, ona miała w sobie tą moc, miała tą moc przekazu. Ona, o, była epicka, to była tak turbo, turbo epicka muzyka, a oni ją zniszczyli, bo wsadzili jakiś durny rap, przynajmniej do trailera. Nie mam pojęcia, jak to będzie w filmie. Jeżeli w filmie się poprawią, no to może zmienię zdanie na ten temat, ale chwilowo ja jestem przerażona. To jak myślicie, czy ten nowy gladiator to będzie hała? Jakich mało? Czy jednak z tego wybrną? Bo ja nie wiem. Jeżeli wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, suba. To dla mnie, tylko dla mnie, żebym wiedziała, że wam się materiał podobał. To co? Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmiku. To pa! Ciao!